Wie w tej sprawie?
Wysoki sądzie, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja to przeczuwałem. Natalia miała zły przykład. Bardzo zły przykład ze swojej siostry.
To znaczy?
Dominika, jej starsza siostra, też swego czasu zadawała się z nieodpowiednim towarzystwem. Przyszła do domu z brzuchem. Narobiła wstydu całej rodzinie. Młodszą chciałem od tego uchronić.
I dlatego nie pozwalałeś mi nigdzie wychodzić, z nikim się widywać?
Natalia, zrozum, ja chciałem dla ciebie dobrze. Martwiłem się o ciebie. Chciałem, żebyś skończyła szkołę. Żebyś poszła na jakieś studia, żeby ci w życiu było lepiej. Dlatego zabroniłem ci tych randek. A ty co? I tak znalazłaś sposób, żeby się wpuścić.
Panie Cerowicz, ale proszę panować nad słownictwem.
Przepraszam, Wysoki sądzie.
Jak rozumiem, pan nie wiedział o tym, że Natalia spotyka się z Maćkiem Prustowskim.
Nie, nie, powiedziałem Natalii wyraźnie. Żadnych chłopaków aż do matury. Wiedziałem, co tacy chłopcy mogą chcieć od takiej dziewczyny. Tylko żeby wykorzystać. <laughs> Ona głupia dała się nabrać.
Nieprawda! Maciek mnie kocha.
Kocha? Co ty wiesz o miłości? Dziewczyno, gdyby cię kochał, to by cię szanował. A on ci dziecko zrobił.
Nie znasz go, to nie mów. Jeśli chcesz wiedzieć, to Maciek czekał, aż skończę gimnazjum, bo mu powiedział, że nie będzie żadnego seksu, dopóki nie skończę szkoły. Czekał na mnie przez pół roku. Czekał na mnie, bo mnie szanował.
Tak cię szanował, że ci bachora zrobił, a potem jeszcze go zabił.
Nieprawda!
Ale proszę o spokój. Prosiłam, żeby pan się opanował.
Przepraszam, przepraszam Wysokiego Sądu, ale Natalia już nie ma wstępu do mojego domu, tak jak jej starsza siostra.
Wysoki sądzie, czy ja mogę coś powiedzieć?
Proszę.
To, co się stało, to jest głównie wina ojca Natalii. Bo gdyby zaakceptował pan ciążę, to ona by się nie bała i nie chciałaby usunąć jej. I nie byłoby tej całej tragedii.
A twoi rodzice, gnojku?
Ty bezczelny gówniarzu! Mało, że zrobiłeś dziecko Natalii, potem je zabiłeś, to teraz całą winę próbujesz na mnie zwalić?
Moglibyście z dzieckiem u, u twoich rodziców zamieszkać.
Bo to jest twoja wina! Jeżeli bym się ciebie nie bała, to nie bałabym się też urodzić tego dziecka!
Ale dosyć już tej dyskusji. Panie Cerowicz, proszę zwracać się do sądu.
Dobrze, Wysoki sądzie, ale jak ja mam się teraz czuć? A teraz próbuje mnie tutaj na forum publicznym oskarżyć, że to moja wina? Dlaczego? Co ja takiego zrobiłem?
Dużo.
Natalia. Się tak bardzo kochałem.
Jakbyś mnie tak kochał, to bym się nie bała urodzić tego dziecka.
Dom samotnej matki.
Czy do pana są jeszcze pytania?
Ja dziękuję.
Drodzy rodzice, nauczcie się kochać swoje dzieci. Wspierać je, wybaczać im błędy, pomagać im, dawać poczucie, że zawsze mogą na was liczyć, bo popatrzcie, jakie zwyrole mogą wyrosnąć. Oczywiście to nie jest zasada, ale brak miłości sprzyja kolej-, kolejnemu przekazywaniu tego braku miłości, tej nienawiści, tego zła. Zło rodzi zło, coś w tym jest. Ta laska została oskarżona o to, że próbowała wywołać poronienie w, w siódmym miesiącu ciąży, myślała, że jest w czwartym. Doszło do, zdrowe, do żywego urodzenia w siódmym miesiącu. W wannie to zrobiła, pod wod-, w wodzie. No i nie wyciągnęła tego dziecka z wody. Udusiło się.
Oczywiście to, że z rodzic, to, że jej, to ojciec, to, że w ogóle oboje rodziców byli przyjebani, to oczywiście nie jest żadnym usprawiedliwieniem, ale po prostu mówię, że bądźmy po prostu dla siebie dobrzy, to wtedy inni też będą dobrzy.
Szybciutko. Oskar.
To wszystko na dziś. Życzę wam miłego wtorku.